Siemano, mamy rano, szóstego lipca i pokropiło z rana. No niestety, nieduża chmurka przeszła przez nas. E, gdzieś około, nie wiem, nawet nie pół litra spadło, ale wiecie, dodatkowa rosa to jest. Dodatkowa woda do odparowania z roślin, mimo że ostatnimi czasy rosa jest dość spora, ta słoma jest jeszcze taka, no można powiedzieć, że żywa, dlatego yy, będzie problem dzisiaj jeszcze z racji z tego, że ma być dwadzieścia tylko stopni, więc nie wiem, czy będzie koszenie. Jadę zobaczyć, czy tam na polu więcej popadało, bo tam gdzie wczoraj kosiliśmy, to nie popadało nic, ewentualnie tylko parę kropelek spadło, więc najwyżej brat fendem skosi, tam zostało gdzieś ile? Jeden, dwa, z dwa i pół hektara gdzieś około. Może trzy hektary zostało u taty na działce i to pojedzie skończyć. Ja nie będę jechał e, siedem kilometrów, żeby to kończyć. On tam na miejscu jest, więc to wykosi. No i czekamy na pogodę. Jedziemy na pole, zobaczyć, jak to wygląda. A więc na polu kałuży nie ma. Popadało więcej, jeżeli w mieście tutaj. No to był taki krótki deszcz. I co możemy zaobserwować? To to, że dopadała nam druga rosa do odparowania. Coś tam słoneczko wychodzi, więc może jakieś tam koszenie będzie, ale w łanie, o zobaczcie, jest gnój żywy, ziarko, jak to jęczmień. Jest e, suche, nie ma plewy, owieje. No tylko teraz co ze słomą. Ścieżki są zielone, no ale w łanie jest już do koszenia, no i tak będzie. Jeżeli będziemy czekać na ścieżki, to tutaj dużo po prostu tego jęczmienia może się poobłamywać. Tak jak tutaj macie przykład, nie wiem, czy będziecie widzieli, widzicie? Obłamuje się już i to będzie spadać. Jeszcze nie dziś, nie jutro, ale jak po weekendzie się go nie zdejmie z pola, to będą duże straty, jeżeli chodzi o właśnie obłamane kłosy, które wylądują na ziemi i nasze pieniążki zostaną częściowo na polu, a tego byśmy nie chcieli. A jęczmień jest taki, że jak nawet go się skosi, taki dziewięćdziesiąt procent jest dojrzałego, to te dziesięć procent w pryzmie, jeżeli skaszamy poniżej czternastu wilgotność, to on sobie na pryzmie ładnie się ten zielony wchłonie, ten dojrzały go wciągnie, gdy się po prostu wyrówna częściowo, odparuje ta wilgoć i powinno być luks. Także teraz nie jadę jeszcze szykować kombajnu, bo nie wiem, czy będę dzisiaj kosił. Jadę przestawić u brata na gospodarstwie pług z podwiaty Lemkena Pumą. Także widzimy się gdzieś później i do usłyszenia w kontakcie. Seria żniwna trwa. Tra la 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 la.
Pasy zapnę, bo mnie będziecie mordować. No i dobra, jesteśmy w Pumie i podjeżdżamy pod pług, bo trzeba zabrać go spod wiaty, trzeba robić miejsce pod wiatą, aby w razie W rozsypywać. Robi się pogoda, więc chyba będzie wyjazd w pole. Ale to tak ja to nie szybciej jak trzynasta wyjadę, tak jak wczoraj, gdzieś czternasta na polu. I takie uczciwe do dwudziestej koszenie będzie. Podjeżdżamy pod diamanta i zabieramy eleganta. Tylko nawóz przeszkadza. No i dobra, mamy pług już zaczepiony, wyjeżdżamy. Musiałem sobie poprzypominać troszkę co i jak, bo człowiek zapomniał, tak? Przestawiamy go gdzieś w bok, żeby nigdzie nam nie przeszkadzał, nie kolidował. I już niedługo, jak już żniwa robimy, oj, zaraz orki będą, uprawki. Trzeba nowe dłuta założyć do pługa, lemiesze. No jak będzie wilgotno, to jeszcze pojeżdżą. Jak będzie sucho, no to są do wymiany. No tutaj zestaw wpięty, nie wiem, pod niedźwiedzia. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Byłem u siebie na polu, no i dzwoniłem też do znajomego. E, spadło niby pół litra tam w okolicy. No z góry ziarko jest w miarę ok. Wiadomo, jęczmień nie ma plewy owiewa, ale słoma w dolnych warstwach jest jeszcze wilgotna. Także zanim przyszykuję kombajn, zanim wyjadę, dojadę. Więc myślę, że o tej trzynastej będzie można śmiało już młócić. Także wszystko dojrzewa w oczach. Pszenice robią się już, zobaczcie, nie ma zielonego kłosa praktycznie. Rzepaki też się już w... znaczy się brązowieją. Header stoi pod dachem. Dobrze, że pochowałem, bo trochę pokropiło w nocy. W nocy nad ranem. Między piątą a szóstą. Trzeba wejść, sprawdzić olej i go lekko dmuchnąć. Będziemy kosić na słomę. Pek, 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 pek. Idziemy na górę.
Jakąś szmatkę. Tu się bałagan porobił, Boże. Obdmuchamy go gardeną. Filtr powietrza. Będziemy startować powoli. Nie jest źle. Jeszcze tak się wczoraj nie kurzyło. Mocno. Czyściutki olejek. Stan trzyma. Nic nie bierze. Trzy czwarte, ale jeszcze raz. Hydraulika jest? Jest. Tam mamy zbiornik między minimum a maksimum. Jest prawie pełny stan. Także na razie jest wszystko ok. Także co, wyjeżdżamy. Chyba że AdBlue zalejemy tutaj? Nie, pierw sobie wydmucham, bo będzie się pyliło. Jak mówicie, zapali? Musi. Elegancko. I wyjeżdż wyjeżdżaj ta. AdBlue odstawiłem, odstawiłem. Szybkie dmuchanko z rana. Hehehe. Najlepsza sprawa, nie? Najbardziej przyjemna część całego dnia. No bo jakby inaczej, prawda? Coś się z pogoda kiełbasi. Pochmurno się robi. No i dochodzi godzina chwilę po dwunastej. Zrobił się straszny zamuł. Brat pojechał, kosi już na jednym polu brata Tomka. No i mówi, że jeszcze słoma jest trochę wilgotna. Ja się szczepiam i będę powoli jechał do siebie. A więc witam, jesteśmy na polu z Bartusiem. Przywitaj się, Bartuś.
Cześć.
Kosimy u mnie jęczmień. Yy, zrobimy słomę, bo tutaj jest kontrakt podpisany. No co mogę powiedzieć? Tutaj, gdzie jest trzecia B, no to pięknie leci. Natomiast wiem, że tam, gdzie jest piąta klasa, szału nie będzie, ale mam nadzieję, że tutaj ta część pola po prostu zrekompensuje tamte wypaleniska. Także no leci, leci, nie ma co mówić, że nie leci. Ładnie leci. Z powrotem nie wrócimy na pewno. To będzie dobrze.
Ciekawe, jaka średnia wyjdzie. Będę szczęśliwy, jak wyjdzie sześć ton. To, to jest mój cel, sześć ton w tym roku, na tą pogodę co była. Jeżeli będzie więcej, no to tylko się po prostu ucieszyć, tak? No więc pierwszy zbiornik. Pół pola dojechaliśmy tylko. Jest prawie że pełno. Tak to wygląda, moi mili państwo. Trochę jest zielonego, ale odparuje. Ładnie się obłupuje. Piękna odmiana, mogę powiedzieć. Ładnie się muci. O, tata Edzio przyjechał z czternastkami już. A słoma? A słoma wygląda tak po rotorze. No jest trochę ściekana, ale myślę, że nie ma tragedii. No i jest żywcem mokra. No i wysypujemy pierwszy zbiorniczek.
Bardzo szybki.
Tak?
Mhm.
Wczoraj było dwanaście dwadzieścia dwa, czyli dwanaście dwadzieścia dwa? pięćdziesiąt dwa ary i zbiornik? Nie mówcie. dwanaście kropka dwadzieścia dwa odjąć dwanaście kropka siedemdziesiąt cztery. pięćdziesiąt dwa ary mamy zbiornik. Około, no liczmy, sześć ton. dwanaście ton? Ja pierdzielę. Tutaj może tak być. Masakra. Super. Zobaczymy, jak tam dalej. Tu jest fajnie, ale reszta pola. No z piętnaście hektarów będzie tak sypać, a siedem gorzej.
No już widać tutaj ten.
Widać? Ale zobaczcie, jak ładnie się obłupuje. Masakra, mimo że jest surowy. Także naprawdę żadna reklama, żaden, ee, żadna współpraca. Odmiana Jakubus pierwszy raz w tym roku. No i powiem wam, że ciekawie wygląda. Nawet nie wiem, kto to produkuje. Co za, co za hodowla roślin. Muszę wejść i sprawdzić. Naprawdę polecam z całego serca. Mówię, żadna reklama. Szoko się nie sprzedał.
No i za mną już trzy zbiorniki. Teraz czwarty zbiornik i zestaw czternastek będzie pełny. I przyjedzie do mnie brat Tomek Manem. Jeździmy teraz już na nawigacji. Ścieżkę sobie zrobiliśmy w drugim pokosie dopiero. Mam ustawionego. Ogólnie header to jest siedem sześćdziesiąt dwa. Yy, nawigacja jest do piętnastu centymetrów, czyli darmowy sygnał. I mam ustawioną e, szerokość siedem czterdzieści. Raz, że jest surowe i bierzemy mniej. Dwa, żeby gdzieś nie było omijaków, bo robimy słomę i żeby te wałki były proste, żebyśmy nie jechali do tyłu, do przodu, bo gdzieś tam po prostu e, nie złapie header, tak? Zaraz sobie policzymy mniej więcej, e, jak na kosze czwarty zbiornik. I hektary szczytam, tata zważy i przekaże mi, podzielę, to mniej więcej mamy mieszane. Tu gdzie lepsze i kosiłem tam gdzie gorszy jest. Jęczmień będzie e, taka mniej więcej obrazująca już e, średnia, jaka tutaj może wyjść na tym polu. Także no, zobaczymy. Leci, leci. Tutaj na tym polu nie ma kamieni. Ty, w ogóle nagrywa się? Świecą się literki na kamerze? Tak? Cyferki. Nie ma kamieni. Pole wolne od kamienia. Można kosić nisko. Nawet jak gdzieś ziemię złapiemy, ale nie powinniśmy, bo pole jest no po prostu bezorkowo zasiewane. Także powinno być ok. Do zbiorniczka leci.
Gubimy.
Gubimy o rotor na czerwono. Nie wiem, szczelinę trochę zmniejszyć.
Już nie go.
No i co, moi mili? Wyszło słoneczko, więc może zacznie się w końcu normalne koszenie, bo na razie to jest takie na upartego.
Mhm.
No ale pojechałem kosić ze względu na to, że jutro był zapowiadany tylko i wyłącznie deszcz w ilości osiem dziewięć litrów. A dzisiaj pogoda się zmieniła, no i pogoda pokazuje mi, że jutro ma już być czternaście litrów i burze. Także no nieciekawie, jak burza będzie, to spora część tego jęczmienia może opaść, tak? Także kosimy, no i tak tutaj za wiele nie skoszę, no ale chociaż jakąś część tutaj złapać tego pola. No i też, żeby potem, bo tutaj pole jest takie dwadzieścia trzy hektary, ogólnie tym aksjalem powinienem to skosić za dzień, ale nie skoszę z racji z tego, że pole jest no po prostu nieregularne, tak? Tu jest jeden kawałek pola, tam jest drugi, tam jest trzeci, no i w tych klinach po prostu musimy zawracać, nawracać i wychodzi jak wychodzi. Jechać! No i transport pierwszy zapełniony, cztery zbiorniki. I idzie pumcia. Miałem nie sypać pełno, ale jakoś tak wyszło, że te zbiorniki jakieś w tym roku bardzo pełne się nakasza. Aj, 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 aj. Także jedzie na wagę i zobaczymy ile. dwa sześćdziesiąt dziewięć wyszło z komputera na, na kompie. Także no gdzieś powinno być około dwadzieścia dwie tony, myślę. To wychodzi dziewięć przecinek siedem tony? Ja pierdzielę. Aż się wierzyć nie chcę, to coś nie, coś nie tak chyba. Coś nie tak, albo kombajn źle wskazuje, albo na przyczepach nie będzie tyle, bo to nie chce mi się wierzyć, żeby taki wynik tutaj był na tej działce. Tam spalony. No słomy jest z siedmiometrowego headeru. Nie ma co mówić, jest, jest. Tutaj tak wygląda. Tu jest czwarta A na mapie. No wygląda wybornie tutaj, tak? Nie ma co mówić. Stanowisko po rzepaku, dwanaście ponad ton kompofarmu. Także, no, robi robotę. No widzicie? Tu już pospadały kłosy. Patrzcie. Dobra, kosimy.
Piąty zbiornik.
Mhm.
No i co się stanęło?
Wysypany trochę. Wysypało się troszeczkę.
Wysypała się garść na dach. No, ile zostało dosłownie do przejechania tam? trzy metry, dziesięć metrów, no dziesięć metrów niech będzie w łanie. I Szoko chciał dojechać do końca i się nie udało. Czekamy na brata Tomka. Brat Tomek manem spóźniony, bo tam chłopacy od brata Łukasza na innym obrębie yy, przywieźli yy, jęczmień. No i przed wysypaniem wydawało się, że jest ok. Po wysypaniu, zrobieniu próby wilgotności wyszło osiemnaście, także za dużo. To już chyba nie odparuje, trzeba będzie na suszarnię puścić. Yy, także piąty zbiornik. O, jest wujek Tomek, zobacz, jedzie.
Jedzie!
Jedzie Maniu, tam w oddali, między lusterkiem a belką od kabiny. Także czekamy, sypiemy i kosim dalej.
Tak. Zaraz mama mnie odbierze.
Ty już się zmęczyłeś?
Nie?
To czemu cię odbierze? Ja sam będę jeździł?
Tak? Bo zaraz powiem.
Tak. O, ale ty jesteś gościu, ty. Pojedziesz sobie do domu na komputerek, nie?
Nie. Nie.
A na co?
Na, nie, na ciastolinę.
A będziesz lepił?
Tak.
To jest mały artysta, drodzy widzowie. On takie rzeczy z ciastoliny, plasteliny robi, że szok. Nawet z, z druta z pastucha robi postacie i obkleja, nie? No normalnie mówię wam, taki zdolniacha. No chyba nie po ojcu, nie? Tata nie umie takich rzeczy robić. No, fajny jesteś, byczek, rośniesz. Z roku na rok ze żniw coraz większy jesteś.
Jak oglądam...
A pochwal się, czego nie masz? Nie ma zębola jednego, nie?
Eee,
Zębol wypadł. Duży chłopak się robisz już. Jak...
jak myłem zęby, to wtedy mi wypadł.
No, także... Trzeba myć zęby, a my czekamy. Nie ma gadu gadu. Nagramy coś później z pracy podczas koszenia.
Tak.
A już brat
Podjechał.
jest. Musimy nasypać mu na przód, bo na pusto to ciężko cokolwiek w ogóle zrobić jest.
Czemu nasypuję?
Na przód. <laughs> Dawaj, zrobimy mu ten. Na tył nasypiemy. <laughs>
<laughs> Na dach. Na dach mi nasypiemy, bo tam ma dziurkę. I dwie.
Na tył, nie? Na tył.
O, mój krok zapisałem też jest słodki.
I pierdu, pierdu, pierdu.
Także sypiemy. Maniu zasypany, nie wiem czy nagrywałem. Także kolejny zbiornik, czyli już cztery wtedy, cztery na mana. I teraz dziewiąty zbiornik dzisiaj. Także idzie to jak krew z nosa, bo jest słoma zielona. Jest ta godzina. Nakaszam ten zestaw i koniec na dzisiaj, bo nawet wiatr jest bardzo słaby. Nie ma słońca, jest zimno, od spodu wilgoć ziemi idzie, także nie będziemy wariować. Ma też niedużo popadać, także resztę się skosi jak, jak dojrzeje. Coś tam zabezpieczone mam, jeżeli chodzi o właśnie o nakoszenie. Będę miał już sześćdziesiąt ton ponad, także nawet jak wytłuczę, to już tą średnią jakąś będę miał na polu. Jakby nie było. No i dobra. Kosimy tutaj na tej słabszej części pola. No i powiem wam, że nie jest źle. Mimo że jest bardzo niski spalony, coś tam do zbiornika leci. No, no oczywiście, nie jest to jakiś szał, ale, ale coś leci, tak? Słomy nie ma, ale do zbiornika ziarnka lecą. Trochę klepisko podciągniemy, bo słabo domłaca, nie ma masy i przelatuje. Także jeżeli chodzi o słomę, no to lipa. Ziarno jest, ale słomy, no nie wiem, czy wystarczy na kontrakt to w ogóle. Na nawigacji lecimy na auto, na prowadzeniu. Średnie zużycie to paliwa trzydzieści dwa trzydzieści trzy na godzinę. To przy niskim obciążeniu silnika. O, na tych przedlistkach ości lecą takie kudły.
No i gdzie ziemia, zobaczcie. Jaki piękny jęczmień, masakra. Aż już się połamał miejscami. Wybuchniemy zaraz. Nie, to koniec y, pola po prostu. No i trzeci zestaw nakoszony. Drugi i man. Cztery czternastki i maniu dzisiaj. Jest wilgotnawe. Zobaczcie, idzie jak wściekła, nawet nie chciała zagrzebać dla widzów tutaj. dwadzieścia, gdzieś około trzy tony teraz będzie, dwadzieścia dwa pięćset, dwadzieścia dwa na pewno. Także dzisiaj sześćdziesiąt ton tylko ponad skoszone. Para jeszcze to wszystko powłączamy, żeby tego jak najmniej śmiecia do domu zabrać. Także tak to wygląda dzisiejszy dzień. I myślę, że nie będę już was dzisiaj zanudzał w tym oto odcinku. Jedziemy się składać. Tak o, pierwsza przyczepa, którą nakosiłem, wyszło osiemnaście, także suszarnia. Brat też tam nakosił na innym polu osiemnaście. Druga przyczepa już wyszło piętnaście, a na manie czternaście dwa. To tutaj to takie jest, myślę, że gdzieś między czternaście a piętnaście. Także tak to wyglądation. O, i te śmieci wyrzucimy. No i dobra, także trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę i napiszcie, że wytrwaliście do końca z dopiskiem. Ogólnie napiszcie Axial. Także trzymajcie się.